Taka endorfina w sztyfcie, moje kochane skarby, że nadzwyczajniej w świecie, gdy jej nie wezmę z domu, to już życie nie jest takie samo, jakie było. Ja tą pomadkę muszę mieć przy sobie. To są endorfinki, kokosowe endorfinki w sztyfcie. Nie ma tematu. Witam Was bardzo serdecznie, moje kochane skarby, w kolejnym filmie, w przepiękny, słoneczny dzień. Dzisiaj przychodzę do Was z cudami kosmetycznymi z Rossmanna, ale nie, to są, nie są nowości kosmetyczne, ani denko. Są to kosmetyki, które zasługują na szczególne wyróżnienie, na szczególną uwagę, ponieważ są to kosmetyki, do których zdecydowanie powrócę. Kosmetyki bardzo tanie, skuteczne, zdecydowanie mnie oczarowały. Fantastyczny szampon, serum z kwasami, serum nawilżające, baza rozświetlająca, dezodorant, pomadka ochronna, serum z peptydami i maseczki do twarzy. Sporo tego, także nie przeciągając, zaczynamy. Pierwszy produkt, który chcę Wam pochwalić i on zasługuje na maksymalną uwagę i wyróżnienie. Z tego względu, że po pierwsze on przepięknie pachnie kokosowo, po drugie przegenialnie oczyszcza skórę głowy i jej nie wysusza i pozostawia włosy takie jak po odżywce. Wygładzone, nawilżone, wow! Jest to Petal Fresh Superfood, shampoo z mleczkiem kokosowym, z witaminą E i z olejkiem migdałowym. I tutaj producent pisze Revitalizes, czyli rewitalizacja, nawilżenie, hydration i nourishing. Także szampon prezentuje się w taki oto sposób. Ja za niego zapłaciłem około trzydzieści złotych w Rossmannie. Ja mam go jeszcze w opakowaniu, to nie jest denko, ja Wam mówię z góry, że to nie jest deneczko. Te kosmetyki, które Wam zaprezentuję, są jeszcze w trakcie używania. Szampon jest przegenialny, ten zapach jest taki kokosowy z prawdziwego zdarzenia, naprawdę jest to pełna relaksacja. Szampon oczyszcza skórę głowy, nie przesuszając skóry głowy. Jeżeli borykacie się z wysuszonymi włosami, z wrażliwą skórą głowy, jak najbardziej możecie ten szampon w pełni wypróbować. Skład jest jak najbardziej w pełni w porządku i tutaj nie ma jakichkolwiek przeciwwskazań. Zapach jest też obłędny, utrzymuje się na włosach przez cały dzień, także świetny szampon z Rossmanna, który jest zdecydowanie warty wypróbowania. Tutaj producent pisze, że jest to szampon nawilżający do włosów suchych i zniszczonych. Ja teraz mam włosy średnio porowate, ponieważ moje naturalne włosy to są niskoporowate, ale że ja miałem włosy lekko rozjaśniane i teraz mam je przyciemnione, mam włosy średnio porowate. I ten szampon jak najbardziej mi się w pełni sprawdza. Następny produkt, który chcę Wam pochwalić zdecydowanie, jeden produkt z tej linii jest bublem, totalnym bublem, którego nawet już nie będę chciał dotknąć, ponieważ nie zrobił na mojej twarzy w zupełności nic, ale dwa produkty z tej e, kategorii preparatów jak najbardziej są cudowne. I mowa tutaj o puste opakowanie Wam pokazuję, mowa tutaj o maseczkach Sorai kombucha. Jest to zestaw masek do twarzy, który możecie zakupić w Rossmannie chyba za dwadzieścia złotych, jak dobrze pamiętam. I tutaj mamy zestaw trzech maseczek. Mamy Nawilżającą, rozświetlającą i kojącą. I mamy ferment z kombuczy i mamy adaptogenny żeńszeń. dziewięćdziesiąt siedem procent składników pochodzenia naturalnego. I już Wam mówię, o co chodzi. Jeżeli chodzi o maskę nawilżającą i rozświetlającą, są to najlepsze maski do twarzy ever. Kocham je nad życie i zdecydowanie gdyby były możli-, gdyby była możliwa, ym, sprzedaż tych maseczek osobno, to ja bym je zakupił. Ale mamy tutaj na samym końcu maskę kojącą. I jest to tragedia, olbrzymia tragedia i wiem, oczywiście zdaję sobie z tego sprawę, że każdy z nas ma inną skórę, inaczej skóra się zachowuje, reaguje, ale w moim przypadku maska kojąca, no, wywołała u mnie takie podrażnienie, że ja miałem skórę dosłownie w partiach, gdzie ją nałożyłem całą czerwoną przez cały dzień. Ona mnie tak podrażniła, tak mnie wysuszyła, jednocześnie mi wysuszyła tą skórę, że głowa mała. Więc ta kojąca maseczka z zestawu tych trzech masek jest tragedią, ale ta maseczka rozświetlająca i nawilżająca, fantastyczne preparaty, które nawilżały, regenerowały i rozświetlały skórę, ale ta kojąca maska jest totalnym niewypałem, także z tych trzech maseczek tylko dwie polecam zdecydowanie. Kolejny produkt, o którym chcę Wam opowiedzieć, w sumie o dwóch produktach, ponieważ będzie to ta sama linia pielęgnacyjna. Kosmetyki są w trakcie używania. Pierwszy produkt jest to Bielenda Eco Sorbet Serum Booster do twarzy nawilżająco-odżywcze brzoskwiniowe. Prezentuje się w taki oto sposób. Ja Wam je dokładnie pokażę. Serum jest bardzo lekkie, momentalnie się wchłania, zero tłustej warstwy, zero lepkiej warstwy, ale jak nawilża skórę. To jest tak boskie nawilżenie, że głowa mała. Ta skóra jest taka nawodniona, napojona i jeszcze ten przyjemny, egzotyczny zapach. To jest raj po prostu kosmetyczny, jeżeli chodzi o rynek polskich kosmetyków pielęgnacyjnych do skóry twarzy. To serum jest po prostu idealne. Świetnie nawilża skórę, nawadnia, działa prewencyjnie, przeciwzmarszczkowo i regeneruje skórę, jak i również delikatnie, w sposób nieznaczny, ale de- dlatego mówię delikatnie, łagodzi podrażnienia. Ale fantastyczne serum do twarzy nawilżające, które mogę Wam zarekomendować. Następny produkt z tej samej linii jest to Eco Sorbet Serum do twarzy z kwasami ananasowe. Ja ten produkt stosuję raz w tygodniu na noc, dlatego zużycie tego produktu jest niemalże znikome. Rekomenduję dla osób, które borykają się ze skórą tłustą, problematyczną, trądzikową, jeżeli nie jesteście w trakcie kuracji dermatologicznych bądź nie stosujecie retinolu bądź retinoidów. Fajne, lekkie serum, jak już powiedziałem, dla każdego typu skóry, za wyjątkiem skóry bardzo wrażliwej i naczynkowej, które mogę zdecydowanie zarekomendować do nocnego użytku pielęgnacyjnego. Fajne polskie serum, także jak najbardziej. Następny produkt, który chcę Wam zarekomendować, jest to baza pod makijaż rozświetlająca do każdego typu skóry z Facebooma.
Ja tą bazę zakupiłem z podkładem lekkim i ja testowałem tą bazę we filmiku z testem podkładu Facebooma. Za bazę zapłaciłem trzydzieści złotych. Baza jest taka śliska, jednocześnie fantastycznie rozświetla skórę. To nie jest taki brokat, to nie jest takie sztuczne rozświetlenie skóry. Ta skóra bije zdrowym blaskiem. Jeżeli nie lubicie takiego efektu nabłyszczenia skóry, rozświetlenia bazą, no to niestety ten preparat dla Was nie będzie. Ale jeżeli macie skórę suchą i potrzebujecie takiego rozświetlenia na przykład przed podkładem, świetna baza pod makijaż z Rossmanna za trzydzieści złotych, którą zdecydowanie Wam zarekomenduję. Zapach jest przegenialny, bardzo delikatny, nie utrzymuje się zbytnio długo, ale jest to świetna baza pod podkład, zdecydowanie. Także jak najbardziej, no Bielenda wypuszcza coraz to lepsze kosmetyki. Następny preparat kosmetyczny, który używałem już w postaci w ilości dwóch opakowań i wielokrotnie na ten temat Wam mówiłem, ale Wam go pokażę jeszcze raz. Dlaczego? Ponieważ jest teraz dostępny w Rossmannie, a nie tylko w drogerii Hebe. Jest to Miya My Skin Booster, booster z peptydami. Produkt prezentuje się w taki oto sposób. Koszt do czterdziestu pięciu złotych. Jest to konsystencja wodnego preparatu. Momentalnie się w skórę wchłania, nie pozostawiając żadnej tłustej, lepkiej warstwy. Jest to serum do twarzy, czyli po aplikacji tego boostera aplikujecie krem do twarzy. Świetnie napina skórę, rozświetla, rozpromienia. Ta skóra wygląda na taką zdrowo wyglądającą. Ona jest wręcz taka, jakby wam powiedzieć, taka odświeżona. Ta skóra jest taka rześka. Fantastycznie wygląda po tym boosterze i nieważne jaki booster kupicie, czy ten zielony do skóry tłustej, czy ten różowy, one mają podobne składy i identycznie działają. Także świetny produkt z peptydami, który jest dostępny w Hebe i w Rossmannie, który warto zakupić zdecydowanie. Polski kosmetyk z genialnym składem, także czego chcieć po prostu więcej. Następny preparat, który chciałbym Wam zarekomendować, jest to A A dezodorant w sztyfcie, naturalny, tropikalny. Jest dostępny w Rossmannie do dwudziestu dwóch złotych. Fantastyczny dezodorant ochronny, chroni przez cały dzień przed potem. Fantastyczny zapach, który również pod pachami się utrzymuje. Przegenialny dezodorant. Jeszcze jest jedna wersja zapachowa, z tego co dobrze pamiętam, ale nie powiem Wam jaka. Ale na pewno są dwa rodzaje tych dezodorantów. Ja skusiłem się na tą wersję tropikalną z ananasem. Szczerze powiedziawszy, ananasa tutaj czuć bardzo mało. Czyli tego ananasa praktycznie tutaj nie czuć. Tutaj jest zapach taki, taki multiwitaminy bardziej, żebym to tak Wam powiedział. Ale jednocześnie od razu Wam stwierdzę, że jest to dezodorant skuteczny, warty każdych pieniędzy, który mogę Wam zarekomendować zdecydowanie. I ostatni preparat, który chcę Wam zarekomendować, jest to Bielenda Sweet Lips, balsam do ust w sztyfcie, kokos i aloes.
Nie dość, że jest to przegenialnie słodka pomadka ochronna do ust, to ona smakuje, pachnie, robi wszystko kokosem. Ja jestem człowiekiem przeszczęśliwym, gdy tylko o niej nie zapomnę, jak wychodzę z domu. Jak o niej zapomnę i wyjdę z domu bez tej pomadki ochronnej, od razu nie jest tak samo. Nie jest tak samo, jak było. Ja tą pomadkę muszę mieć przy sobie. Jest to endorfina w sztyfcie, którą muszę mieć w swojej kieszonce. Zdecydowanie. Jest to pomadka, która nie dość, że genialnie smakuje, nawilża usta, regeneruje, pozostawia przegenialny smak, zapach kokosowy, który się utrzymuje. Usta przy niej są zadbane, genialnie nawilżone, zregenerowane. Jest to endorfina w sztyfcie. Endorfina w sztyfcie, którą pokochałem nadzwyczajnie w świecie. Kokosowa endorfina, także jak najbardziej nie ma żadnego problemu. Koszt do piętnastu złotych w Rossmannie. Mam nadzieję, że Wam się materiał podobał. Jeżeli tak, to proszę o zostawienie łapki w górę, to wiele dla mnie znaczy. Dziękuję serdecznie, do następnego. Buziaczek wielki, hej!